W ramach obchodów Tygodnia Dziecka Książnica Podlaska zorganizowała akcję promującą czytelnictwo wśród przedszkolaków. Projekt miał na celu zwrócenie uwagi na wagę czytania. Ulubione baśnie, bajeczki i wierszyki czytane były w Bibliotece Głównej oraz w filiach bibliotecznych.
Chcielibyśmy, aby w tegorocznym czytaniu dzieciom wzięły udział osoby, które czytają, ale troszkę w inny sposób. To znaczy czytają palcami, nie oczami, nie wzrokiem. Chcieliśmy pokazać dzieciom, że można właśnie w taki sposób także zapoznawać się z literaturą. Bardzo dużo ludzi nie wie, co to jest pismo punktowe i nie ma o tym pojęcia. Myślę, że dzięki temu wzrośnie wiedza o osobach niewidomych, niepełnosprawnych. Poza tym dzieci są bardzo otwarte i chcielibyśmy, żeby to czytanie było takie inne niż wszystkie.
Wśród pachnącego groszku odbił się od liścia i wskoczył do bajki. Jerzyki pomalowały go na kolor błękitny. Domalowały mu srebrne podkówki i srebrną grzywkę i srebrny ogon. Na koniec namalowały mu wspaniałe, błękitne skrzydła. Akcję Cała Polska czyta dzieciom uważam za wspaniałą, bardzo trafioną, ponieważ czytamy dzieciom, uczymy ich postrzegać świata, uczymy ich żyć zgodnie z naturą, a przede wszystkim wyrabiamy u dzieci wyobraźnię, która jest wspaniała, a dzieci to jest wspaniały, wdzięczny odbiorca.
Jest to bardzo potrzebne, tym bardziej, że mnie zawsze mama od, w dzieciństwie czytała różne wiersze i bajki, Brzechwy Tuwima przecież, albo jakieś książki poszczególne tam dla dzieci, które wtedy się czytało. To było, kiedyś to było normą, że tak powiem, tak. Myślę, że takie akcje są jak najbardziej potrzebne. Ostatnio, kiedy go zapytałem, to miał chyba sześć, ale znowu upłynęło tyle czasu i musi przecież być jakiś początek. Tym razem zaczęło się od tego, że Wojtek zapytał mnie, czy słyszałem o panu Bałaganie. Odkąd dowiedział się, że paru moich kolegów występowało w telewizji i że chodziłem do szkoły razem z jednym aktorem, który grał rolę króla.
Czytanie dzieciom bajek ma niezmiernie istotny wpływ na rozwój umysłu i osobowości dziecka. Przyspiesza rozwój mowy, rozwija umiejętności komunikacyjne, rozbudowuje pamięć dziecka, pobudza do kreatywności.
Lubię bajki o lokomotywie,
A jakie jeszcze?
o Zosi Samosi.
Dzisiaj bajki były czytane palcami.
Jakie bajki najbardziej lubisz?
O miszyku.
Bajki czytali również dziennikarze, kierowcy, lekarze, piłkarze, poeci, policjanci, strażacy oraz inni.